Złotą piłkę w 2023 roku dostanie? No to napiszcie w komentarzach. A dzisiaj sprawdzimy, jak będzie wyglądało to według EAFC w 2023, 4, 5, 6, 7, 8. Dużo tego będzie. Zatem w dzisiejszym odcinku stworzymy kawał piłkarskiej historii. A skoro o historii mowa, to nie samą piłką, <laughs> złotą piłką. Żyje człowiek. Ja sam bardzo lubię słuchać podcastów historycznych albo grać w gry z nią związane, dlatego też z ogromną radością informuję was, że partnerem dzisiejszego odcinka jest World of Warships. Jest to gra, w której zanurzysz się w świat wielkich bitew morskich z pierwszej połowy XX wieku. Z ziomkami albo samemu. Dołącz do epickich bitew na morzu i oceanach świata. Możecie wybierać spośród 600 różnych statków rozmieszczonych w 13 krajach, wśród których znajduje się m.in. polski ORP Błyskawica, czy największy pancernik w historii, czyli japoński Yamato, który był długości 2,5 boiska piłkarskiego, no i ten w grze radzi sobie zdecydowanie lepiej niż ten w rzeczywistości. Jeśli jeszcze nie graliście w World of Warships, to teraz jest doskonały czas, żeby zacząć, ponieważ rejestrując się z linku w opisie macie dostęp za darmo do pakietu powitalnego wartego 25 euro. Ważne, żebyście przy rejestracji skorzystali z kodu WARSHIPS, bo to daje wam wtedy dostęp do tej zawartości. Czyli 500 dublonów, 7 dni konta premium, 2 milionów kredytu, statku czwartego poziomu oraz dowódcy z 6 punktami umiejętności. Taki bonus pozwoli ci szybko zanurzyć się w mega rozbudowaną rozgrywkę, w której sam decydujesz, jak toczyć morskie boje. Nagłe zasadzki, przebiegłe ataki z flanki, czy może otwarta konfrontacja. Tego wszystkiego możesz dokonać za sterami wirtualnych statków zaprojektowanych w oparciu o prawdziwe, historyczne plany ich realnych odpowiedników. Co istotne, okręty możesz dostosowywać do swoich preferencji i taktyki, tak aby dominować na pięknych mapach z żywymi krajobrazami, które robią naprawdę duże wrażenie, tym bardziej, że gra jest w pełni darmowa. W dodatku co chwilę pojawiają się nowe eventy i promocje, w których zawartość premium możesz odblokowywać po prostu grając w grę. Zatem jeśli jeszcze nie próbowaliście, koniecznie zaglądajcie do linku w opisie, rejestrujcie się, pamiętając o kodzie WARSHIPS, który wydaje wam dostęp do bonusowej zawartości i mam nadzieję do zobaczenia na morzu. Tymczasem pora już na nowe początki, czyli początek naszej kilkudziesięcioletniej przygody, którą rozpoczniemy sobie jako menadżer Aston Villa, ale ten pierwszy klub absolutnie nie ma znaczenia, bo nas i tak zdążą wyrzucić. Po prostu zaczynamy wysoko, no i zobaczymy, kto zdobędzie te złote piłki. Swoją drogą, na początku poprosiłem was, żebyście napisali, kto waszym zdaniem powinien dostać złotą piłkę teraz, ale dajcie też znać, kto waszym zdaniem zdobędzie najwięcej złotych piłek podczas trwania tego odcinka. Naprawdę jestem ciekawy, bo myślę, że tu możemy spodziewać się no naprawdę dużych zaskoczeń. Ale na to wszystko musimy poczekać. To jest taki odcinek, który w ogóle mnie uczy cierpliwości, bo Wiecie, to w skondensowanej formie materiału trwa trochę, a wyobraźcie sobie te sezony, to głównie skupia się na tym, więc mam nadzieję, że docenicie taki materiał łapką w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych, a ja czekam na pierwszą złotą piłkę. Zatem pytanie, czy Messi, czy Haaland, no bo innej opcji nie widzę. No i nie widzę też zdobywców złotej piłki, a w zasadzie zdobywcy. Może po meczu z Luton. Tak jest, jest już tutaj zwycięzca złotej piłki. Widzimy, że Angel Alcaron został młodym zawodnikiem rozgrywek 2023. Będziemy śledzili także to, jeżeli będzie się pokazywało, a złotą piłkę w 2023 roku dostaje Erling Haaland. Czy dziwi mnie to, biorąc pod uwagę, że jest to okładkowy zawodnik w EA FC 24? Nie wiem, choć no pewne przypuszczenia mam. Zatem pierwsza złota piłka przyznana. No to lecimy do przyszłego roku. Czemu ja wpadam na takie pomysły? Naprawdę, no ale w sumie sam jestem ciekawy, jak będzie wyglądała złota piłka w 2030. No ktoś to musi zrobić. Zatem już jako menadżer Sheffield jesteśmy w roku 2024 i tu poznamy nowego zwycięzcę złotej piłki. Ciekawy jestem, kto to będzie, jak to będzie wyglądało, czy to znowu będzie Erling Haaland, czy też nie. Kto podniesie złotą piłkę? Widzimy nominowanych, jest Luis Diaz, jest Kylian Mbappé, jest Rodrigo jako piłkarz Liverpoolu, no i jest po raz kolejny Erling Haaland. Czekamy w takim razie jeszcze pewnie z 2 dni, chociaż dużo później tutaj ta złota piłka. No i mam nadzieję, że ona się wyświetli, bo pamiętam z innych tego typu odcinków, że czasami te rzeczy się po prostu nie wyświetlają, że gdzieś się gubią w kolejności. I choć tu powinna być ta złota piłka, to widzimy, że jej nie widzimy. Okej, ale znamy zwycięzcę młodego piłkarza roku. Był nim Marc Guiu, to ten, który zdobył ostatnio bramkę dla Barcelony, ale nie znamy zwycięzcy złotej piłki. Ona gdzieś pewnie jest tutaj, czyli już go nie poznamy, bo mamy 9 listopada, widzieliście, ja byłem trzeciego, nie było pokazane, kto jest zwycięzcą złotej piłki. W dodatku teraz tu wyświetla nam się menadżer, a przed chwilą był to Marcus Rashford, który jest tutaj. Słuchajcie, no i ja wydaje mi się, że nie przegapiłem tego, w sensie, jeżeli gdzieś to było na ekranie, ja tego nie zauważyłem, to przepraszam, nie wydaje mi się, więc nie wiemy, kto dostał złotą piłkę w 2024. To w sumie, no mamy tu nowego kolegę Roberta Lewandowskiego, który złotą piłkę powinien dostać, a nie dostał. No lecimy do kolejnego roku. Mam nadzieję, że już takie rzeczy będą się jak najrzadziej powtarzały. No ale to jest kwestia po prostu tego, jak wskakują te wiadomości w skrzynkę i że one czasami się wypychają jednego dnia. No, mam nadzieję, że ja też go nie przegapiłem, nie? Bo to różnie może być. Mamy rok 2025 i nie chciałbym tu popełnić błędu, więc zaczynamy naprawdę wcześnie. Z pytaniem, kto podniesie złotą piłkę? Phil Foden, Kylian Mbappé, Erling Haaland i Bukayo Saka.
Okej, poczekamy, zobaczymy. Nie możemy tego przegapić. Gdyby to był Bukayo, byłoby pięknie. Zobaczmy, czy już mamy zwycięzcę złotej piłki? Jeszcze nie, jeszcze chwila. To trzeba robić naprawdę z dużą precyzją, żeby nam tu nic nie wskoczyło. I znamy już zwycięzcę młodego piłkarza roku. Widzimy, że to jest piłkarz Arsenalu. Był nim, okej, Kozier Dobry. Ja nie wiem, jak czyta się nazwisko tego zawodnika, ale to jest prawdziwy piłkarz Arsenalu, ale znamy też zwycięzcę złotej piłki. I to jest Erling Haaland. No już myślałem, że Bukayo Saka, że Arsenal zdobył coś wielkiego, ale widzimy, że Erling Haaland, słuchajcie, podnosi swoją drugą złotą piłkę w karierze, może trzecią, nie wiemy, co się wydarzyło w zeszłym roku. Jedno jest pewne, ci nominowani do złotej piłki, no, przez najbliższe lata będą nas tutaj raczej nawiedzać, no bo zobaczcie na to, 26 lat ma najstarszy Kylian Mbappé, Erling Haaland 25, Saka 24, Foden 25, 89, 90, 94, 94 oceny ogólnej, to będzie ciekawy wyścig. Więc nie pozostaje nam nic innego, tylko śledzić całą tę sytuację, dlatego też robię to w karierze menadżera, bo tu mamy większą możliwość śledzenia overalli, śledzenia wartości, po prostu sprawdzania tych piłkarzy niż w karierze zawodnika. Takie mam wrażenie, że jest to lepsze i też ciekawy jestem, do kiedy tę karierę trenera będziemy mogli prowadzić w ogóle. Rok 2026, kto podniesie złotą piłkę? Jest nominowany Bukayo Saka, Gabriel Martinelli, ale nie z Arsenalu, a z Paris Saint-Germain. Jest Lautaro Martinez i chyba Vinicius Junior. Tak jest, nie ma ani Mbappé, ani Erlinga Haalanda. To będzie zaskakujące już samo w sobie, że żaden z nich nie podniesie złotej piłki. No ale też chociażby sytuacja, w której wśród nominowanych mamy Lautaro Martineza. Gabriel Martinelli zaledwie 88 oceny ogólnej. Jak na piłkarza w kontekście złotej piłki to jest serio mało. Vinicius 94. Saka chyba nam się nie rozwinął od zeszłego sezonu. Okej, jest to co najmniej intrygujące. Czekamy, patrzymy w takim razie, kto tę złotą piłkę podniesie. Bacznie obserwuję, kto tutaj jest, no bo niestety, nie chcę, żeby nam to znowu uciekło. Okej, mamy młodego zawodnika rozgrywek roku 2026. Był to piłkarz Manchesteru United. Ethan Lew... No, Ethan, a nas interesuje złota piłka i ta ląduje w rękach Viniciusa Juniora. Bukayo Saka, drugi sezon z rzędu nominowany, ale nie nagrodzony. Vinicius Junior, no zakładam, że razem z Realem Madryt zdobył Ligę Mistrzów. No słuchajcie, nie jesteśmy w stanie też tego wszystkiego sprawdzić. Tu Ligi Mistrzów, tu tego, ten. Po prostu za dużo tych rzeczy naraz by było w tym odcinku. Tu skupiamy się na złotej piłce. No i wiemy, że w 2026 Vinicius zdobędzie swoją pierwszą. Oczywiście według EAFC. Ale teraz 2026 to już przeszłość. Nas interesuje 2027, więc jak najszybciej zmierzamy do tego roku. W 2027 roku Kylian Mbappé powraca do nominacji.
Razem z Gabrielem Martinellim. Jest też Brazylijczyk Vinicius Junior, no i jest Bukayo Saka. Czy mój Bukayo Saka zdobędzie złotą piłkę kiedyś? Zobaczymy. Na razie czekamy w takim razie na to, kto tutaj będzie. I co istotne, tak jak patrzę, żaden z tych zawodników nie zaliczył rozwoju, jeśli chodzi o cenę ogólną. Gabriel Martinelli, no jest w światowej topce, a cały czas to jest tylko 88, w sensie tylko. No ale widzicie, no Vinicius ma od niego aż o 6 więcej oceny ogólnej, a no Gabi wychodzi na to, że razem z Kylianem dzielą i rządzą w Paryżu i w Europie. Jeszcze zaraz może się okazać, że Brazylijczyk zamiast Francuza będzie miał złotą piłkę i co, będzie o 6 overalla gorszy? Ciekawy jestem. Czekamy sobie, wydaje się, do tego 30. Tu mam nadzieję będziemy już mieli informację, ale chyba jeszcze chwila. Musimy zagrać mecz i po nim powinniśmy mieć wyniki. Chociaż jeszcze ich nie ma. Okej, ale są. Po dniu znamy młodego piłkarza. To znowu jest ten piłkarz Manchesteru, ten Ethan? Tak jest, okej, drugi sezon z rzędu, a złotą piłkę w 2027 roku zdobywa Kylian Mbappé, czyli Vinicius nie zdobywa drugiej z rzędu. Saka czy Gabriel Martinelli nie zdobywają pierwszej w historii. No muszę powiedzieć, że jak na razie chyba bez zaskoczeń. Mbappé, Vinicius, no i Erling Haaland. No czekam, czekam. Zobaczymy, kto będzie pierwszym spoza tej trójki. Rok 2028 to już brzmi tak inaczej, nie? To już brzmi tak przyszłościowo. Na razie to my czekamy na przyszłość, żebyśmy chociaż nominowanych do Złotej Piłki poznali, bo na razie tego nie dostaliśmy. W tym momencie ci zawodnicy powinni nam się wyświetlić i wydaje się, że tak będzie. Nie, już chyba mamy po prostu, znamy zwycięzcę. Ale najpierw ja chcę zobaczyć tego ziomka. Słuchajcie, ten gościu trzeci sezon z rzędu zostaje młodym piłkarzem roku. Jeżeli to jest prawdziwy piłkarz, to tutaj mamy naprawdę ciekawego gościa do kariery. Zobaczmy zresztą Manchester United. Nie, to jest jakiś regen, okej. Mam wrażenie, no chciałem powiedzieć, że to może być Karim Benzema, a z drugiej strony ten playstyle jest taki, kurczę, no mało benzemowy. Jedno jest pewne, no to jest piłkarz na pewno ciekawy, wiecie co, ja już go dodam tutaj, bo coś czuję, że w tej złotej piłce on może być obserwowany przez nas. Tymczasem, skoro o tej nagrodzie mowa, zobaczmy, kto zdobywa złotą piłkę. Kylian Mbappé. Zatem po raz pierwszy doświadczamy prawdziwej dominacji, bo to drugi sezon z rzędu Francuza ze złotą piłką. No, goni Messiego, jeszcze trochę musi gonić. W 2029 roku zobaczymy, jak będzie wszystko wyglądało. Widzimy, że Polska pokonuje Niemcy 2-0, ale przyznam szczerze, poza chyba Kubą Kiwiorem z prawej strony, no nie poznaję tu żadnego reprezentanta, w sensie ten z przodu wygląda jak prawie Robert Lewandowski, ale prawie. Ale zresztą, reprezentacja nas tutaj nie interesuje. Kto podniesie złotą piłkę w 2029 roku? No jest zaskoczenie. Oczywiście jest Saka, jest Vini, jest Mbappé, ale widzicie tego pana po prawo? To Kwicza Kwaracchelia, który no nie dość, że jest nominowany do złotej piłki, no to jeszcze Kvaradona jest cały czas w Neapolu razem z Osimhenem, no i jest oceniony na 92 oceny i kończy mu się kontrakt, no ale wątpię, żeby chciał przejść do naszego obecnego klubu, bo my już jesteśmy gdzieś Niziutko, chociaż nie, w Championship cały czas, no to bez przesady. Znaczy nie, żeby miał się zgodzić, ale nie jest tak źle, jak myślałem. Tymczasem my czekamy na ogłoszenie wyników złotej piłki. Oj, i boję się, że to mogło nam je przykryć, bo zobaczcie, ile tutaj rzeczy nam wpadło. No mam nadzieję, że nie, ale boję się, że tu może być problem. Zobaczmy, ze świata mamy tylko wyniki. To wszystko wskoczyło nam 1 listopada. Nie powinno, znaczy w sensie ta złota piłka powinna jeszcze być, ale może być problem. Sami widzicie, to się czasami tak układa po prostu nieprzyjemnie, ale może nie będzie tak źle, zobaczmy. Tutaj nie ma złotej piłki, tutaj nie ma złotej piłki. No chyba mieliśmy pecha. No ciekawy jestem, kurczę, Kwaracchelia, czy może trzeci raz Kylian Mbappé. Chociaż tak, jest jeszcze, dobra, jest informacja. Młodym piłkarzem roku zostaje Domingo Gonzalez, a złotą piłkę podnosi Vinicius Junior. Zatem Vini z drugą złotą piłką w tym odcinku. <clears throat> Chyba jestem uczulony na to, że Bukayo Saka żadnej nie dostaje. Ej, 2030 to już brzmi naprawdę grubo i zobaczymy, kto dostanie, a w zasadzie nie tyle dostanie, co zdobędzie złotą piłkę w tym sezonie według EA FC. Chyba jeszcze nie mamy nominowanych. Oni możliwe, że pojawią nam się teraz, choć mamy wiadomości z Ligi Mistrzów. Patrzymy na info ze świata. O, są nominacje. Kylian Mbappé, jest Foden, jest Haaland i jest Rafael Leao, więc dosyć regularnie dostajemy tutaj propozycje z Serie A, ale tym razem nie ma Bukayo Saki. To no po prostu zauważam, no co mogę powiedzieć, no. I ciekawy jestem w ogóle, jak ten Rafael Leao wygląda. 31 lat na karku, 91 oceny ogólnej, warty ponad 100 milionów. Phil Foden, 90 oceny ogólnej, warty oczywiście ponad 100 milionów, ale tu są ci dwaj najwięksi, czyli Kylian Mbappé, mamy tu Erlinga Haalanda, no i jest Kwicza z zeszłego sezonu. Wygląda to ciekawie, wszyscy powyżej 90 oceny ogólnej, ale mimo wszystko złota piłka dla Leao czy Phila Fodena będzie dużą niespodzianką i ja tej niespodzianki chcę, no bo kurczę, jak na razie to trzeba powiedzieć, że te złote piłki mocno rozczarowywują pod względem jakiegoś takiego niespodziewanego nazwiska. Nominacje bardzo często różnorodne, ale brakuje nam takiego piłkarza, żebyśmy powiedzieli, kurde, jeżeli on w 2030 dostanie złotą piłkę, to będzie naprawdę coś. Ja sobie uświadomiłem tak przy okazji, że ani razu nominowany nie był Jude Bellingham na przykład. No a przecież to jest zawodnik, którego no spokojnie raczej rozważalibyśmy w temacie złotej piłki. 27 lat, 91 oceny ogólnej. Taki Alejandro Garnacho grający dla Juventusu też myślałem, że już w tym momencie będzie się tutaj pojawiał. Słuchajcie, no to jest 26-letni już piłkarz, co pokazuje, jak daleko jesteśmy w tym wirtualnym świecie. No ale dobra, gdzie jest ta złota piłka? Cały czas bez informacji. 4 listopada i tu chyba będziemy to mieli. Zawodnikiem młodym jest piłkarz Villarreal. On nas nie interesuje, bo to jest po prostu jakiś regen. Afonso Araujo. Natomiast interesuje nas złota piłka, którą zdobywa Kylian Mbappé. Wow, wow, trzymajcie mnie.
Bo spadnę z krzesła. Taki jestem zaskoczony. Chociaż nadal Kylianowi brakuje, żeby dogonić Messiego czy Ronaldo. No to pokazuje geniusz tych zawodników, no i też dominację, jaka trwała przez lata. To jest coś, co dopiero przy tego typu odcinkach sobie człowiek do końca uświadamia, bo kiedy żyje sobie w tych czasach, no to oczywiście tutaj Messi, tu Ronaldo dostają piłki i tak dalej, nie? Ale kiedy patrzymy na to tak na sucho, to żeby dostać 3 złote piłki jak Kylian, to trzeba się naprawdę narobić. Dwie miał Erling Haaland, dwie miał Vinicius i to już się nam wydaje mega dużo. W 2031 patrzymy, czy mamy nominowanych. Tak jest. Jest tu Erling Haaland, jest Kylian Mbappé, wraca Gabriel Martinelli, ale jest też nasz stary znajomy Ethan, który jest tu najmłodszy w tym towarzystwie i po raz pierwszy będzie miał szansę zdobyć złotą piłkę. Co imponujące, jest to piłkarz cały czas oddany Manchesterowi United, środkowy napastnik, który ma już 91 oceny ogólnej, czyli on ten sufit wbił i teraz go trzyma, zaledwie 23 lata. Ogólnie poza Gabrielem Martinellim żaden z tych topowych zawodników nie zmienił klubu, no bo zobaczcie, Erling Haaland cały czas City, 31 lat na karku, 32 lata Mbappé, cały czas PSG, Martinelli raz zmienił klub i jest już w Paris Saint-Germain. No i ten Ethan, jak wiemy, w Manchesterze United. Swoją drogą ciekawe jest to, że ci zawodnicy już ani drgną, tak jakby gra po prostu nie chciała robić nikogo powyżej 94 oceny ogólnej. Z jednej strony spoko, z drugiej strony w sumie sam nie wiem, co o tym myśleć. Okej, mamy to, było blisko, żeby gdzieś uciekło, ale na szczęście udało się zatrzymać odpowiednio. Paris Saint-Germain nie tylko ma u siebie Mbappé, trzykrotnego zdobywcę złotej piłki, nie tylko ma Martinelliego, który jest nominowany, ale mają także teraz jeszcze młodego piłkarza, a złotą piłkę po raz kolejny otrzymuje Kylian Mbappé. Erling Haaland już dawno zostawiony w tyle przez Francuza. Ciekawy jestem, czy tak będzie w rzeczywistości. 2032, taki jest to rok. Nominowanych znamy z zeszłego. Wydaje mi się, że jeśli, ale byłem zwolniony w międzyczasie, prawda? Nie, nie powinienem być. A nie, jednak byłem. Wiem, że wydaje wam się to dziwne, ale słuchajcie, ja tych klubów zmieniłem już tyle, że ja naprawdę nie byłbym w stanie powiedzieć, gdzie jestem aktualnie. W sensie teraz widziałem herb, ale ogólnie serio, tych roszad było bardzo dużo. W przeciwieństwie do nominowanych do Złotej Piłki, bo tych panów znamy i też znamy ich overalle. To ciekawe, że one w ogóle nie ulegają żadnym już tutaj zmianom. No przynajmniej myślałem, że ten Ethan może wbije wyżej, no ale jako regen Karima Benzemy, no bo chyba tak musimy go traktować, no to ma on po prostu ten poziom i tyle. No dobra, ale my tu gadu gadu, a czas wyłonić zwycięzcę Złotej Piłki, choć tak naprawdę czas zobaczyć, że Kylian Mbappé zdobywa swoją raz, dwa, trzy, cztery, piątą, jeżeli się nie mylę, bo nie chce mi się wierzyć, żeby miało być inaczej. Zatem młodym piłkarzem roku zostaje ktoś inny, jest to piłkarz Interu, ale to jest przecież były piłkarz Paris Saint-Germain, czyli Reyes. No to już jest zawodnik, który zmienił kluby częściej niż większość z nominowanych, a złotą piłkę, o proszę, dostaje Erling Haaland.
No muszę powiedzieć, że to jest plot twist, którego się nie spodziewałem. W sensie myślałem, że tu znowu Kylian Mbappé, a tutaj rywalizacja zaczyna nam się powoli, bo powoli, ale rozkręcać i 32-letni Haaland po wielu latach dostaje złotą piłkę, no bo on dostał ją według gry w 2023, potem w 2025, no więc trochę musiał czekać. A my teraz też czekamy na sezon szczególny, bo to będzie już 2033 rok, czyli dokładnie za 10 lat od tego roku, w którym to nagrywam. I jestem totalnie zaszokowany, że no jakby spodziewaliśmy się dominacji Mbappé, Haalanda i nie wiem, jakiegoś Viniciusa czy kogoś takiego, ale że chociażby Jude Bellingham ani razu nie był nominowany. Pedri, Gavi, no jakby według gry to są zawodnicy, których spokojnie ja gdzieś bym obstawiał jako taki, którzy się nam pojawią tu po drodze. Że jeszcze w tych pierwszych sezonach zobaczymy Harry'ego Kane'a albo Marcusa Rashforda, czy nawet Heung-min Sona. Chodzi mi po prostu o to, że ci zawodnicy starsi odpadli bardzo szybko, a z tych młodych, wschodzących gwiazd, które myślelibyśmy, że przez lata będą topowe, no tak naprawdę niewielu się wybiło. Zatem 2033 rok, jesteśmy za 10 lat od naszej rzeczywistości. No to jest odcinek, który może strasznie śmiesznie wyglądać też po czasie, kiedy już będziemy wiedzieli, jak to wszystko będzie wyglądało. Natomiast tak, na razie nie mamy żadnego nominowanego zawodnika pokazanego. Trochę nie kumam czemu, może teraz będą te nominacje. Nie, tu już poznamy po prostu zawodnika, który dostał tego zawodnika, więc te nominacje po prostu były wcześniej i tyle, bo tu mamy młodego zawodnika, Robert Juric, więc zakładam, że to będzie prawdopodobnie regen Luki Modricza. Ale teraz interesuje nas złota piłka, którą dostaje Vinicius Junior, zatem za 10 lat Brazylijczyk zdobędzie złotą piłkę, swoją chyba trzecią. Powiem szczerze, no to sprawia, że najbliższa dekada wydaje się być mega wyrównana, no bo Erling Haaland 3, Vinicius Junior 3, Kylian Mbappé 4. Wygląda to nieźle, no tej jednej złotej piłki przyszłorocznej z naszego punktu widzenia nie znamy. Nie wiem, czy ja ją przegapiłem, czy czemu tak wyszło. Wydaje mi się, że ona po prostu tam spadła w kolejności, dlatego tego nie zobaczyliśmy. Ale słuchajcie, my lecimy dalej. Ciekawy jestem, jak daleko w zasadzie jesteśmy w stanie dotrzeć. No też, wiecie, póki jakby jest aktywnym piłkarzem Mbappé, Haaland, Vinicius, no to to ma sens przeglądać, no bo kiedy zaczną się regeny, no to wtedy sytuacja będzie wyglądała już troszeczkę inaczej. Okej, mamy nominowanych do złotej piłki? Nie. Coś w ostatnich latach wcześniej mam wrażenie, że ci nominowani się pokazują, no bo tutaj mamy już zwycięzcę, oczywiście nagrody roku młodego piłkarza, Eduardo Garcia, tego pana nie znaliśmy do tej pory, a zwycięzcę złotej piłki znamy całkiem nieźle, Erling Haaland, 34-letni piłkarz, którego wartość, mam wrażenie, już zaczyna spadać. No, ze względu na wiek nie ma co się dziwić, ale ze względu na ocenę ogólną, ona cały czas pozostaje taka sama. Ale za Erlinga trzeba by było zapłacić 88 milionów już tylko. Nie najgorzej. Który to już rok tej przygody?
Nie jestem w stanie określić, wiem jedno. Nominowani do złotej What? Okej, dobra, tego się nie spodziewałem, bo minął rok dosłownie i mamy nominowanego jednego prawdziwego piłkarza, czyli Youssoufę Moukoko, który razem z Fulham jest chyba mistrzem Anglii, patrząc na złoty herb tego, no, logo złote Premier League. Co tu się wydarzyło? Co prawda Erling Haaland cały czas gra w piłkę, 92 oceny ogólnej, Kylian Mbappé 36-letni też jest aktywnym, ojeju, ale spadła ocena Kyliana, 36-letni piłkarz, 84 oceny ogólnej. Złośliwi by powiedzieli, że Messi się lepiej zestarzał, prawda? No dobra, zobaczmy to Fulham, gdzie oni są. Tutaj powinien być Youssoufa. 87 overalla tylko? Chcę tylko zauważyć, że Bukayo Saka cały czas wierny Arsenalowi, 90 oceny ogólnej, nie jest nominowany. Ciekawe, bardzo ciekawe, bo to znaczy, że kanonierzy radzą sobie bardzo źle. W przeciwieństwie do drużyny z Niemiec, bo tam Bayer Leverkusen ma w swoich szeregach napastnika z Francji. Ciekawy jestem, czyj to jest regen, no bo Mbappé cały czas gra. I tamten ziomal gra w ogóle z Viniciusem w jednej drużynie. Vini w ogóle nie zmieniał klubu, a potem poszedł do aptekarzy. Wow! No ale jeszcze przenieść musimy się do Hiszpanii, aby zobaczyć, jak wygląda Villarreal. No bo to jest hiperpotęga piłkarska. Villarreal jest z jakiegoś małego miasteczka, słuchajcie, a w La Liga ma w tym sezonie dwie drużyny. Pomijając, że jest to niezgodne z przepisami, to jest to porąbane, bo nie wiem, z którego Villarreal oni mają zdobywcę złotej piłki ewentualnego. Ale co w tym mieście musi się dziać, słuchajcie, jak jeden klub ma dwa kluby. Wow, no to jest coś niesamowitego. Patrzymy sobie na tych nominowanych. Zakładam, że to będzie ten Afonso Araujo, którego już kiedyś gdzieś tam widzieliśmy, i Jędrzej Kaczmarek. No to to jest Polak, który jest Robertem Lewandowskim. No chyba to jest oczywiste. Czekamy w takim razie na tych zwycięzców złotej piłki. Boję się tylko jednej rzeczy, że teraz, zaraz gra Liga Konferencji, która lubi nam dać dużo wiadomości i mam nadzieję, że ona nam niczego tu nie wypchnie, no bo no ja chcę wiedzieć, kto ma tę złotą piłkę. No i boję się, że może, kurczę, nam się to nie wyświetlić. Tu mamy wiadomości. No niedobrze, bardzo niedobrze. Okej, chyba jednak będzie. Tak jest, znamy zwycięzcę nagrody rozgrywek. Dobra, mamy to. Zatem złotą piłkę zdobywa Polak. Bo to jest ten Kaczmarek, tak jest. Z najsilniejszego miasta, w zasadzie najsilniejszego klubu w historii futbolu. No pokażcie mi klub, którego klub i rezerwy grały w najwyższej klasie rozgrywkowej. I Polak rodak ze złotą piłką. Wow. Kto podniesie złotą piłkę w 2036 roku? To jest niezłe pytanie, ale co ciekawe, Erling Haaland, ale jest wściekły. On tutaj wraca i on chce pokazać. Ej, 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 wy o mnie jeszcze nie zapominajcie. Ja jestem wielki Erling, ja wam jeszcze pokażę. Poza nim Zaki Ahmed, Manuel Vega i Valentin Bernier. Same wielkie nazwiska. Wow, to jest coś, czego się nie spodziewałem. Manuel Vega ma 31 lat, 86 oceny ogólnej. Ziomal musiał zaliczyć naprawdę spektakularny sezon. Jeszcze żeby jako piłkarz Atletico Madryt być nominowanym, no to jest coś naprawdę ciekawego. Berniera już wydaje mi się, że mieliśmy, 28-latek. No i Erling Haaland, 36 lat na karku, ale on goni, goni tego Mbappé, on mu jeszcze pokaże. No i Zaki Ahmed. Przypomina mi, nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś był taki piłkarz, Mohamed Salah. No, wydaje mi się, że to może być podobny ziomek. Ale swoją drogą, Mo ani razu nie był nominowany. No to pokazuje, słuchajcie, jak dziwnie się to wszystko poukładało. A Kylian jeszcze gra, ma 37 lat, jest weteranem boiskowych zmagań. A i myślę, że tej klauzuli 353 milionów już raczej nikt nie zapłaci. Ale nadal, słuchajcie, ja nie mogę wyjść z podziwu, że cały czas ani razu nie było tu Bellinghama. No ale pytanie, kto tę złotą piłkę koniec końców dostanie? Mamy tutaj z Paryża młodego Aidena Rowe, który no jest chyba Anglikiem, tak mi się wydaje. A złotą piłkę zdobywa... No to przecież oczywiste, że to jest Zaki Ahmed. No jak ja mogłem go nie poznać? Przecież to jest jeden z najbardziej znanych piłkarzy na świecie. Ale też pokazuje, słuchajcie, to co tutaj mamy, taki trend, że w ogóle gra nie nominuje na przykład bocznych obrońców, środkowych pomocników, no Bellingham najlepszym przykładem. Tutaj tylko skrzydłowi, tylko napastnicy się liczą. No tak jak było to przez lata, ale z drugiej strony no mieliśmy odstępstwa od tej reguły, jak chociażby Luka Modric parę lat temu, prawda? No a tutaj mamy jedną solidną linię, więc trzeba po prostu być piłkarzem ofensywnym z dużego klubu. No bo najbardziej ofowa była nominacja z Atletico, no i Lautaro Martinez raz, i raz Kwicza, i raz Leao. To wszystko w ogóle Serie A. A, no i przecież mieliśmy Fulham. No dobra, to tu jest chociaż różnorodnie. Te nominacje to zestaw zawodników, który już po części znamy, no bo ten piłkarz, którego rozwój śledziliśmy od początku, Manchester United. Mamy Roniego Clarka też z Arsenalu, więc no pojawia się ktoś nowy. I ciekawy jestem, kim w ogóle jest ten chłopak, bo to jest 26-latek, więc to nie jest najmłodszy zawodnik. Regenem Saki nie jest, bo ten cały czas w piłkę gra, ale już w Niemczech. No ciekawe jest to, że krajem, gdzie na emeryturę idą wielcy, teraz są Niemcy i Bundesliga. Okej. I zobaczmy, tu ktoś z Liverpoolu, a złotą piłkę zdobywa nasz kolega Francuz z Manchesteru. Spoko. Choć nie wiem, czy kibice Czerwonych Diabłów uznają tak samo, bo wychodzi na to, że zdobywca złotej piłki pojawi się tam za 15 lat? Wow. I więcej złotych piłek nie poznamy, słuchajcie. Przeszliśmy EA FC 24. Zatem ten Francuz, który był pierwszym nowym, młodym piłkarzem, który nam się zaczął pokazywać jako ten zdobywający nagrody dla zawodnika roku, jest też ostatnim.
Którego złotą piłkę zobaczyliśmy, ponieważ zakończyliśmy właśnie karierę, nie możemy przejść dalej, to już jest koniec. Przeżyliśmy razem, no, kilka sezonów. Oczywiście te kluby nie miały dla nas zbyt wielkiego znaczenia, natomiast, no, zobaczyliśmy, kurczę, kawał piłkarskiej historii. No i to było naprawdę coś wielkiego. I liczę, że taki odcinek wam się podobał, bo słuchajcie, spędziłem tutaj 3 godziny chyba, żebyśmy to wszystko razem przeżyli, więc zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No i oczywiście przypominam wam o ofercie partnera dzisiejszego odcinka, zatem jeżeli jeszcze nie graliście w World of Warships, koniecznie wbijajcie do opisu, rejestrujcie się z kodem, bo naprawdę ten bonus o wartości 25 euro, który wpada za darmo, to jest fajna sprawa, więc warto z tego skorzystać, więc to jest doskonały moment, bo ten odcinek się właśnie skończył. Zaglądaj do opisu, klikaj, rejestruj się i graj.